Witajcie na kolejnym wywoływaniu duchów przez moją ulubioną tabliczkę ouija. Mam nadzieję, że jakiś demon w końcu zjawi się, pojawi w tym pokoju, bo próbuję już nie raz, nie dwa i ciągle mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj przywita. Termowizję mam ustawioną na fotopułapkę. Xiaomi mam ustawione naprzeciwko siebie. Mam nadzieję, że coś widać. Kompletna ciemność. Na razie będę nagrywał bez panelu, żeby był klimacik. Wszystkie telefony mają włączoną tryb samolotowy, więc jeżeli coś pojawi się na tych detektorach, To mam nadzieję, że będzie duch. S B siedem też gotowe. Później użyję S B siedem. Na razie ouija. Dyktafon łączę. Włączyłem w dyktafonie szum. W sensie kasowanie szumów wyłączyłem, żeby duch miał gdzie się nagrać. Podobno jest taka teoria, że ma być biały szum, żeby duch miał gdzie się nagrać, więc wiecie, musi być. Nie mam światła, gdzie tu jest nagrywanie rozpoczęte. Tutaj chyba będzie Xiaomi złapie. A więc wszystko jest nagrywane, dokumentowane. Termowizja działa, działa. Jest tutaj moja ręka na ouija. Spróbuję usiąść, żeby było też mnie widać. Proszę o pojawienie się w tym pokoju demona, który narobi tutaj niezłego bałaganu. Poproszę o pojawienie się demona, który narobi tutaj niezłego bałaganu. Możesz przestawiać co chcesz, gdzie chcesz, czerpać ze mnie energię. Przestaw wskaźnik na literę jakąkolwiek, aby dać znać, że tu jesteś.
Boże mój, który widzisz serca mego,
Pojaw się, czerp energię, podejdź do mnie blisko, aby te detektory się zapaliły. Podejdź do babci Leokadii.
Nie mam komu się wyżalić.
Pojaw się na termowizji, na noktowizji. Odezwij się na dyktafonie. Użyj moich rąk. To ja nogą. Użyj moich rąk. Użyj moich rąk. Użyj moich rąk, aby wskaźnik przeszedł na tak.
Przytul mnie do serca swego
Puknij w ścianę. Odłączyłem ręce. Puknij. Puknij w ścianę, daj jakiś sygnał, daj znak, że jesteś tutaj. Proszę o przybycie demona.
Użyj moich rąk i wskaż pierwszą literę swojego imienia. Wskaż pierwszą literę Twojego imienia. Dam trochę kamerę do tyłu, żeby był większy kadr. Proszę, pojaw się na tej termowizji. Przebiegnij przed obiektywem. Skorzystaj z moich rąk i przesuń wskaźnik na pierwszą imię, na pierwszą literę Twojego imienia. Jest termowizja. Nie wiem, jaki jest obraz, ale Poka- podaj swoje imię. Daj wskaźnik na pierwszą literę Twojego imienia. Wskaż na pierwszą literę Twojego imienia. Puknij w coś. Otwórz te szafki, te komody. Przebiegnij przez pokój. Wejdź we mnie. Opętaj mnie. Czerp ze mnie energię. Babcia Leokadia, no cóż, może bardziej będzie rozmowny przez S B siedem. Spróbujmy. Mam nadzieję, że Xiaomi jeszcze nie padło i nagrywa. Mam na A M dwieście M S-ów, jak zawsze. Demonie, jeżeli tu jesteś, powiedz cokolwiek poprzez to radio. Halo, halo, czy się słyszymy? Są pewne zakłócenia, ale cierpliwości, bo to jednak trzeba trochę czekać. Demonie, pojaw się tutaj, na tym ekraniku. Jest babcia Leokadia na ekranie i teraz tak. Pojaw się obok babci Leokadii tak, aby ten detektor zaświecił. Fotopułapka łapie, e, fotopułapka.
Dałem termowizję na babcię Leokadię. Dałem termowizję na babcię Leokadię, zobaczymy, czy coś koło niej się kręci. Odezwij się, demonie, daj jakiś znak, że tutaj jesteś. Zgubiliśmy ostrość, ale to jest normalne. Mamy ostrość. Jeżeli ktoś mówi wam na filmach paranormalnych, że gubienie ostrości to znak, że de- demon się demon krąży, to jesteście takimi samymi przygłupami jak oni. Halo, halo, demonie, czy się słyszymy? Gubimy ostrość. To czas na światło. Czy w, tak, czy w takiej noktowizji pokażesz się nam? W pełnej swej okazałości, demonie? Tutaj, jak widzicie, nadal ciemno. Babcia Leokadia. Teraz widzicie, jak działa ten panel I R. Zupełna ciemność. Babcia Leokadia, dyktafon i sprzęt do pomiarów. No wiecie jaki. Wyłączę, bo i tak. Sprawdźmy jeszcze raz bez. Może demon woli taką atmosferę. Demonie, ujawnij się na moim nagraniu. Przywołuję cię już tyle lat. Czekam z niecierpliwością, aż w końcu się pojawisz. Zawsze jak w bunkrze, nie wiem. Nie, zapalam pełną. Nie będę się denerwował traceniem. Miałem, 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 miałem kontakt. Halo, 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 demonie, jeszcze raz. Nie odchodź daleko, przyjdź tu jeszcze.
Czy jesteś kobietą? Możesz tutaj się ujawnić, zmaterializować się na moim nagraniu, ukazać się. Był głos mężczyzny przy babci Leokadii. Demonie, ujawnij się, duszo zmarłego, ktokolwiek tu jest. Znowu słyszałem głos kobiety. Ja... Co ty? Gadaj. Tutaj łapię falę. Ukryjemy się w ciemnościach. Znaczy jesteśmy w ciemnościach, ale wiecie. Pokaż się za moim ramieniem. Jeżeli tu byłeś, dziękuję. Jeżeli nie, też dziękuję. Żegnaj. Bo mógłbym tak siedzieć do jutra. Były głosy kobiece, był jakiś mężczyzna przez chwilę, ale to... To nie o to tu chodziło. Tu miał przyjść demon, pokazać się na nagraniu. Mam nadzieję, że może na dyktafonie chociaż trochę się nagrał. Nagrał się jakiś głos. Dlaczego żaden demon nie chce mnie odwiedzić? Dlaczego żaden duch zmarłego nie chce do mnie przyjść? Dlaczego żaden ze zmarłych spirytystów nie chce udowodnić, że życie po śmierci istnieje, materializując się tu?